Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. No i premiera nowości Lotto Neonowa i trzynastki. Znaczy no nowość, no tak, szata graficzna nowa. Zasada, no trzynastki to szukaliśmy też w super trzynastce, także
<laughs> Tak jest, tylko jedna teraz, inny kolor i w ogóle.
tak sobie, ale ta jest po 5 zł, także no niby nowość, dobra. Szata graficzna taka mocno neonowa, żarówiasta.
No.
Stopnie wygranych to takie dość typowe dla tego przedziału cenowego, czyli 5, 10, 15, 20, potem 50, 70 i wyżej, aż do 200 tysięcy. Zdrapka pionowa, szybciutka.
No.
Zobaczymy, jak z wygranymi będzie.
Mamy tylko 6 sztuk. Bez przesady, nie będziemy z nią szaleć. Zobaczymy, co ona w ogóle coś da. Czy w ogóle coś da.
Tak, zrobimy sobie próbę, a co wyjdzie, to wyjdzie.
Jak będzie dobrze się spisywała, to wtedy będzie w miksach. A jak nie, to sio.
Dokładnie.
<laughs>
Drapeczki mamy losowo wybierane, tak z wachlarzyka. Numerków żeśmy nie wybierali, także
Tak. Zobaczymy, co tutaj wylosowaliśmy.
tak.
No dobra, to zaczynasz?
No mogę zacząć.
Dobra.
Zobaczymy, czy te neony zabłysną.
Powiem ci, parę premierek oglądałam, to normalnie masakra, nie?
No, zobaczymy. To zawsze były inne kolektury, nie wiadomo.
Mhm.
Dobrze, zaczniemy sobie od zdrapeczki z numerem 18. I co, będziemy mieli te trzynastki, czy nie? Zaczynamy od odwrotności.
O, <laughs>
Tak, 31, 18, 42, o, wysoko.
no.
41, no to rozrzut dali. Jedną trzynastkę do poszukania, a przedział tych liczb to tutaj niesamowity.
Strasznie duży, no, wysoki.
17, 36.
Jest!
No patrz, jest 13.
Ja, no to nie będzie na pusto.
Pusto nie będzie.
<laughs> O Jezu.
35. O, jest i druga.
Druga! O!
I 30. No dobra, to co pod trzynastką się kryje? A, pierwszy piątalek i tu pewnie drugi. No dokładnie.
Ale fajnie.
Jak to z tymi kontrolnymi? Tu zrobimy sobie eksperyment.
Albo tam, albo tam.
A, CC.
C.
No dobra.
Ale patrz, jaki numer.
18.
Patrz, dziesiątka już jest. No to nie jest tak źle wtedy. Może ją polubimy. <laughs>
Tragedii już nie będzie.
Teraz ja mam numer, a ja mam 19, to akurat był po kolei, widzisz?
No akurat tak już się wyciągnęły.
No to wtedy tutaj już trzynastki nie dorwę chyba. <laughs> To, no nie no.
Przecież nie wiadomo jak to poukładali.
Dobra. Patrzymy. Oj. Ale to u mnie dalej, widzisz?
No, trochę przesunęli.
44, 32, 27, 41. O, jak blisko czternastka.
Tak.
42, 24, 19, 38 i 29. To pewnie tu będą kontrolne, co?
No tak się zapowiada. O.
Tak, różne. T, C, T, V, F raczej, ja nie V.
Kolejna z tych moich jest z numerem 15. I zobaczymy. Będzie tu coś czy nie. O, tu. A, też zaczynam oboczkiem.
Też 14.
Dobra, 14, 16.
O, masz daty.
O, znajome liczby.
<laughs> Jest!
No patrzcie, jest 13. Niesamowite.
Ja.
25, 44, 31,
To dobre wybraliśmy.
no 45, 11, 24 i 19. A pod trzynastką co się kryje? A, piątalek. No fajnie.
No, jak zwykle.
Dobra, czyli połowa wkładu już jest. To jest TT.
No, połowę mamy. Ojejku, też bym chciała chociaż jedną piątkę tutaj zobaczyć.
No, byłoby przyjemnie.
Teraz ja mam z numerem 14. Patrzymy, czy ja tu znajdę jakąś trzynastkę.
A nie wiem, nie wiem.
No dobra. A ja mam 27, 36, 31, 41, 17, 40, 18, 44, 16 i 25. No dobra, ale my się tak cieszymy, że mamy wkład już w połowie.
W połowie.
Tak, TC nie mam.
Dobrze. Nie ma. No to została moja ostatnia mi została z numerem 10.
No moja też jeszcze jedna.
I popatrzmy. I mamy tak 25, 44, 42, 30, 37, 31, 27, 12, 40 i ostatnie to 21.
Będziesz miał znowu trzynastkę. I no to już i moja ostatnia. To jaki tu jest numer? Numerek drugi. Zobaczymy, czy coś jeszcze dołożymy, czy to już wszystko. <laughs> Nie?
No.
Czekajcie, tak wezmę. O. I jedziemy. 14, 39, 35, 43, 38, 34, 28, 17, 32 i 22. Czyli jednak już nic nie dołożyliśmy. Jest Q, M.
Także, kochani, nie jest tak źle, moim zdaniem, na taką zdrapkę dziwną, która naprawdę, jak oglądałam, jest naprawdę wredna.
Bo nasz... Tak, no to zdrapki za piątkę. Taka sobie. 4 pustaczki nam wpadły. No ale na szczęście sytuację trochę podratowały dwie zdrapeczki. Jedna z nich dała zwrocik, a druga podwoiła swój wkład. Także mamy 30 zł wkładu, a wyjęliśmy 15.
Tak.
Połowa się odzyskała.
No to połowę mamy, no to jest bardzo dobry wynik. Jak na tą zdrapę naprawdę.
Tak na zdrapki po 5 zł to nie jest zły wynik.
<laughs> Tak. Także my się cieszymy, kochani, i Wam życzymy wysokich wygranych w dzisiejszej premierce. Wygrywajcie jak najwięcej. No i oczywiście widzimy się na naszych kolejnych odcineczkach. Serdecznie Was zapraszamy i do zobaczonka Wam życzymy. I dobrego wieczorku.
Pozdrawiamy, pa!
Pa.